Dzień dobry Państwu. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Pasja? Nie wiem, no pasji nie da się wybierać. To nie jest wolny wybór. Bo pasji się ani nie kupuje, ani się nie dziedziczy. Przeważnie to decyduje o tym przypadek, że nagle coś się staje pasją. Czy nie jest to wolny wybór? Ale jak już człowiek uprawia pasję, to już wiadomo, że jest to głębokie uzależnienie i wtedy możemy mówić o wolności w uprawianiu konkretnej pasji, bo wiadomo, że no pasją się umiera po prostu, nie da się tego zmienić. Ojciec kiedyś chciał uspokoić mamę i mówi do mnie: synu, może byś tak inny sport wybrał, jakieś wioślarstwo albo szermierkę. On rozumiał, że ja chcę coś robić, prawda? Ale nie rozumiał tego, że ja już wybrałem. No pasja pod tytułem Ścieżka Góry to jest taka dziwna pasja, bo oparta przede wszystkim o partnerstwo, przyjaźń, no i o wolne wybory. Przeszliśmy taką dosyć fajną drogę, bo od klubową można by nazwać, od najniższych gór do najwyższych, z starszymi przyjaciółmi, kolegami, instruktorami, którzy nas uczyli nie tylko wspinania, ale również życia, etyki, empatii. To były takie ważne bardzo momenty dla nas w ogóle na naszej drodze życiowej, gdzie mogłem spotkać takich ludzi jak Wandę Rutkiewicz, Wojtka Kurtykę, Jurka Kukuczkę i wielu, wielu innych. Bo wspinanie to oczywiście ta wolność polega w zaprzyjaźnianiu się, w partnerstwie, bo wybieramy sobie partnera, stałego partnera do wspinania, prawda? To jest wolność. Jak już tą wolność uzyskujemy, czy mamy, no to wtedy jest partnerstwo i obowiązek, bo od przyjaciela wymagamy więcej. To dziwne jest, prawda? Ta wolność polega na wymaganiu, ale to już tak jest i przez te pierwsze lata zauważyłem, że bardzo ważny jest element budowania zespołu, czyli tych takich wyborów. No bo było wielu kolegów, prawda, w klubie, ale zawsze jakoś tak, nie wiem, co to działają, czy fale magnetyczne, że ktoś kogoś wybiera. No i w góry. My mieliśmy tę, ten przywilej. Znaczy teraz tak, przywilej to my mamy faceci. Eliza, <laughs> rozumiecie, kobieta, macierzyństwo, te rzeczy, prawda? No to tam ta, ta wolność i ten wybór jest strasznie wrażliwy. Myśmy też mieli wybór, tylko myśmy po prostu zostawiali nasze kobiety. Prosta sprawa. A dlaczego? No bo dziewczyny nasze nie miały paszportów. A my mieliśmy. No to co mówi żona? Stary, masz paszport, to jedź. No to my w długą. No bo na tym to polegało, prawda? Co prawda tutaj można powiedzieć, że nasze żony trochę się realizowały przez nas, prawda? No bo to tak wyglądało, że to my mamy paszport, to możemy jechać. No to jeździliśmy tak z góry na górę, z góry na górę. Mieliśmy tę wolność wyboru, że nam nikt nie narzucał, gdzie mamy jechać, co mamy robić. Sami. Ale to tak prawdę mówiąc, ta wolność się brała z marzeń, bo to tak zawsze na początku są marzenia, potem jest zespół, potem jak zdobyć środki finansowe.
No i potem jest wybór celu. Każdy sobie wybierał taką drogę, jaką chciał. Jedni wspinali się tylko w Alpach, inni tylko w skałach, inni chcieli jechać w Himalaje. Nikt nam nie narzucał. Proszę zauważyć, że myśmy nigdy nie mieli trenerów, żadnych kierowników drużyn, nie wiem, coachów, którzy mówili nam, że trzeba tak robić, teraz tak, tak jak w innych dyscyplinach sportu jest to bardzo ważne, prawda? A w naszej dyscyplinie każdy był sam dla siebie sterem, żeglarzem i okrętem, prawda? Czyli mieliśmy taką wolność realizacji się w życiu. I oczywiście po naszych takich, że tak powiem, pierwszych podróżach gdzieś w świat, czyli przez Tatry, Dolomity, Alpy, Kaukaz, Pamir, Hindukusz, dotarliśmy w Himalaje, gdzie te góry, te wysokie góry, to jednak mają takie znamiona pewnej wolności, bo rzeczywiście człowiek, otaczające człowieka góry dają takie poczucie wolności. Nie ma właściwie granic, one są niby na mapie, prawda, ale w górach tego nie widać. Nie ma barierek, nie ma strażników. Góry są wszechobecne, potężne i dają takie poczucie, że to jest, że jesteśmy wolnymi ludźmi, że możemy zejść, wejść, spać, zrobić biwak, nie zrobić biwak. I tak było. Oczywiście pierwsze doświadczenia, jakie człowiek zdobywa w górach, są też strasznie ważne. Wolność wolnością, ale jak się tak człowiek dwa, trzy razy odmrozi, no to już za trzecim razem uważa, prawda, bo tak po łapkach jak się dostanie. Mieliśmy wolność wybierania strojów. Widzieliście, jak byliśmy ubrani pięknie w koszule flanelowe. Nikt nam nie narzucał żadnych goreteksów. Po co, skoro w koszuli flanelowej można się powspinać. Wolność polegała na tym, że Zawada mówi tak. Polacy nie zdobyli wielkiej eksploracji żadnego szczytu ośmiotysięcznego. No to spróbujemy zimą. No i oczywiście otrzymał pierwsze zezwolenie na działalność zimą w Himalajach. I wolność pozwalała mu powiedzieć, wybieram najwyższy, czyli Everest. No, jak mierzyć, to wysoko, prawda? No i tak tutaj nie było wolności, po prostu zostałem zakwalifikowany do tego zespołu, także, ale cieszyłem się bardzo, mimo że to nie był mój wolny wybór, tylko mnie powołano, bo wiedziałem, że ta wolność będzie gdzieś tam na drodze wspinaczkowej do, do szczytu. Wspinałem się bardzo dużo z Walkiem, z Mańkiem, z innymi, z Heinrichem. Nigdy się nie wspinałem z Cichym. Najlepiej, że doszliśmy do Przełęczy Południowej w trójkę. Walek Fiut, ja i Cichy. Mieliśmy taką szmatę kierownika. Myśmy to nazwali taki jednomasztowy namiot, jak zuchy stawiają w ogródku. No i tak patrzymy na Lecha, coś przydługawy jest, bo metr dziewięćdziesiąt czy ileś. Mówię, Lechu, ty się nie zmieścisz w tym namiocie, musisz zejść. I go wygoniliśmy z tej przełęczy, zostaliśmy tylko z Walkiem, <laughs> bo my się mieściliśmy tam i bez problemu. Kiedy zeszliśmy do obozu drugiego, to znów wolność wyboru. Dowiedzieliśmy się, że zezwolenie mamy przedłużone tylko o dwa dni, czyli już nie mogliśmy zejść do bazy, odpocząć i ewentualnie próbować atakować szczyt, tylko wiedzieliśmy, że wszystko jest na naszych barkach i my musimy, że tak powiem, odbić się z powrotem do góry. No i z obozu drugiego tak decydujemy, jak to zrobić. No przyszła też nieszczęśliwa albo szczęśliwa wiadomość, że do Walka przyjechała do bazy narzeczona. <laughs> Wiadomo, co Walek zrobił. <laughs> Zszedł do bazy, partner Cichego się źle czuł, no ja tak zostałem z Cichym I tak mówię, co tu robić? My nigdy się nie wiązaliśmy, pierwszy raz. No i musieliśmy pójść dwójkę oczywiście na, na szczyt. Szczyt zdobyliśmy, ale muszę powiedzieć, że ta wyprawa to ma jeszcze takie fajne znamiona, gdzie jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, gdzie nie było ważne, kto wejdzie na szczyt. Ja do dzisiaj pamiętam, zresztą nawet chyba jeszcze dzisiaj, a na pewno przez wiele lat, w naszej przestrzeni górskiej nikt nie mówił, że Wielicki, Cichy weszli na szczyt. Mówiło się, Polacy zdobyli Everest zimą. No tak to było, bo my tak czuliśmy, że to jednak Polacy zdobyli. My zeszliśmy ze szczytu, a jeden z kolegów się rozpłakał. Nie z zawiści, nie z zazdrości. On się cieszył, że nam jako zespołowi się udało. No to już mi się właśnie nie powtórzyło na żadnej wyprawie przy dużej dzisiaj personifikacji jednak sukcesów. No ale oczywiście nie tylko zima, to też był wybór pewien, zima. Bo Zawada mówił zawsze tak, róbmy to, co nam dobrze wychodzi. Skoro zima tak dobrze wychodziła, no to padały kolejne szczyty zimowe zdobyte przez Polaków. Mam takie pytanie, co by było, gdybyśmy nie zdobyli Everestu zimą? Nie wiem, jakby się potoczyła eksploracja. Ale tak to koledzy uwierzyli, że jeśli najwyższy jest zdobyty, to pewnie ten niższy się też da. No i tak było. W połowie lat osiemdziesiątych otrzymaliśmy ksywę Ice Warriors, lodowi wojownicy, mają do dzisiaj chyba, prawda? No i ta wolność polegająca na tym, że w domu nie siedzieliśmy za długo, zwykle tam dwa, trzy miesiące. W ogóle to jest dziwne, że mieliśmy wolność w czasie, kiedy nasze społeczeństwo nie było wolne. Stan wojenny, prawda? Czas po stanie wojennym, bardzo ciężkie, trudne czasy. A my mieliśmy największe sukcesy, bo wybraliśmy inną wolność. Większość z naszych kolegów zostawiła wyuczone zawody, prawda? I poświęciliśmy się naszej pasji. Oczywiście można powiedzieć, że to się bardzo, że tak powiem, egoistyczne, że no może nie powinniśmy tak robić. Większość z nas miała duże rodziny, dzieci, ale my inaczej na to patrzyliśmy. Mówimy tak, ale my wybieramy co inne. Wybieramy budowanie pozycji polskiej w świecie. Czyli mieliśmy misję. A jak jest misja, to się jest zwolnionym wobec filozofii, że cel uświęca środki, tak? O, w obronie ojczyzny, rodziny, a my budowaliśmy pozycję Polski. Więc byliśmy trochę uświęceni, <laughs> można powiedzieć. A tak złośliwie mówiąc, to żonie się mówiło, kota w worku nie brałaś. O, i już, było załatwione, prawda? No dzisiaj ja wiem, że też można wyjechać na trzy miesiące, tylko że wiadomo, co partnerka <laughs> tego walizeczki do mamusi wyśle, tak? Zamki zmieni, proszę bardzo. No, my byliśmy uprzywilejowani pod tym względem, a paradoksem jest to, proszę Państwa, że w najtrudniejszych czasach społecznie myśmy mieli największe sukcesy. O, historycy powinni to badać. Profesor Paczkowski twierdzi, że to wynikało z tego, Że Polacy zawsze dobrze się spisywali wtedy, kiedy musieli wojować. Jak musieli szalbą ma- machać, coś zdobywać, osiągać, nie mówię o wrogu fizycznym, ale nawet innym, to się Polacy dobrze spisywali, widzę, dziewiętnasty wiek. No i być może u nas coś takiego było, że my chcieli, walczyliśmy o pozycję polskiego alpinizmu, to nam się udawało. Nie tylko my, bo widać, tutaj przed chwilą widziałem Wandę. No Wanda też walczyła, oj, tato walczyła. Ona z wszystkimi, nawet z nami. Ponieważ to była tak uparta kobieta, jak, jakby takich Wand było trochę jeszcze więcej, to panowie mogą już kończyć karierę. Kobiety opanują świat. Po prostu nasz gatunek się kończy, bo przy tak ambitnej kobiecie jak Wanda, no nie dało się nic zrobić. Ona musiała być pierwsza, najlepsza. Musiała zawsze dokopać nam. No miała w sobie taki, taki straszne dążenie do celu, do realizacji wyzwań, bycia pierwszą. No, trzeba pamiętać, że była pierwsza na Everestie przed nami, bo w siedemdziesiątym ósmym roku, w dodatku szesnastego października, prawda? To już nie mogła lepiej trafić. Pewnie umówiła się z kardynałem. Mówi, ty jedziesz do Watykanu, ja na Everest. No i tak się stało. Tu dymek się pojawił, Wanda na szczycie. No. To tylko Wanda mogła tak zrobić, prawda? Z tą Wandą to mieliśmy kupę różnych ciekawych elementów. Gdzieś w połowie lat osiemdziesiątych taka, taki profesor robił badania na dziesięciu alpinistach z Europy, wybrał tam dziesiątkę, trójkę z Polski, Wandę, Jurka, Kukuczkę i mnie, którzy często przebywali powyżej ośmiu bez użycia butli. No, chciał znaleźć coś tam w naszych mózgach, prawda? Albo, albo nie znaleźć coś, jakieś dziury albo coś. No, polecieliśmy tej Szwajcarii, Jurek mówi, lecę, zbadam se krew. Co tam, w Szwajcarii robią dobrze. No i oczywiście długo czytaliśmy książki u profesora, tam do trzeciej rana, także tak się pierwsze te badania ranne, fizjologia się nie odbyła, przełożyli, ale mieliśmy badania po południu wydolnościowe, bieżnia, patrzymy, co to jest. Maski nam założyli, kazali biec, aż się upadnie. O, niedobrze. Jurek biegł, ja biegłem, Wanda biegła. Tam się V O dwa max głównie badał, ale nie tylko. Inny profesor taki patrzył na te monitory, mówi, jeszcze nie mam wyników wszystkich, ale już widzę, że ty, Jurek, masz arytmię. Jurek mówi, co? Arytmię? Co to jest? No mam, dobra, pies drapał. Mam to mam. Mówi, ty też masz arytmię? Do mnie? Mówi. A ja wiedziałem, o co chodzi, bo po Everestie, kiedy zeszliśmy do bazy, to nasz lekarz powiedział, wiesz co, ty miałeś nie jechać. Ja mówię, czemu? Bo u ciebie wykryto arytmię. Ale ja mówię tak, on to ukrył ten fakt i pojechałem. I zdobyłem szczyt, prawda? Wiedziałem, że to tam jest G, prawda, z tym arytmią. Ale chcąc zażartować, mówię, panie profesorze, często śpimy razem, pewnie się zaraziłem od niego tą arytmią. I było bardzo wesoło, cudownie. Do momentu, kiedy profesor mówi do Wandzi, ty nie masz arytmii. Jurek oczywiście złośliwie dodał, że nie sypia z nami, prawda? I było wesoło do momentu, kiedy profesor mówi, chłopaki, nie martwcie się, w zasadzie każdy, kto uprawia sport wyczynowo, może mieć arytmię. Wanda tak słucha? Panie profesorze, ja bym jeszcze raz zrobiła badanie, ja na pewno mam arytmię.
Jak taka kobieta nie mo- mogła nie zdobyć tego, co, co zdobyła? No jest ikoną z pewnością światowego alpinizmu i warto o niej pamiętać, bo naprawdę to była jednym z tych, którzy budowali pozycję polskiego alpinizmu. Oczywiście wiele osób, których nie ma już z nami, dużo. To jest wiele osób, które to czyniły. Ja nigdy nie zbierałem korony Himalajów, bo tak jak mówiłem, miałem wolny wybór. My wybieraliśmy wysokie ośmiotysięczniki, ściany wysokie, południowa Lhotse trzy razy, pół, pół roku spędziłem w niej, wejścia zimowe. Nikt nam nie kazał nic. Wszyscy byli wolni, każdy robił to, co chciał. Ale kiedy miałem dwanaście szczytów, pomyślałem, że może właśnie pod naciskiem przyjaciół, kolegów i mediów, żebym skończył wreszcie tą koronę, ale mówię, brakowało mi K dwa i Nanga Parbat. K dwa już parę razy próbowałem różnymi sposobami, no ale to szczyty odległe od siebie, to jednak trzysta kilometrów, nie wiadomo jak to pogodzić. Ale wymyśliłem sobie, że zrobimy pierwszą wyprawę na K dwa w czerwcu z Włochami, Amerykanami, a drugą wyprawę moi koledzy z klubu zorganizują i wyjadą pięć tygodni po mnie do Pakistanu, bo K dwa jest graniczną górą, a Nanga Parbat leży całkowicie w Pakistanie. No i oczywiście my poleciliśmy, rzeczywiście ten szczyt zdobyliśmy, jeszcze Rysiek Pawłowski zdobywał, Piotrek Pustelnik, Amerykanie, Włosi. Było wszystko bardzo fajnie, szczyt zdobyty. Pierwszy raz miałem łączność wtedy satelita, to była taka skrzynia. Łączę się z krajem, pytam, pierwsze pytanie, co tam u chłopaków pod Nanga Parbat? Chłopcy wrócili do kraju. No jak wrócili? No był okres złej pogody i zawrócili do kraju. No niech ich szlag. Ja miałem zdobywać ostatni szczyt. Nikogo nie ma. Wracamy przez Pakistan, chłopcy dalej do Islamabadu. Ja w Chilas w hotelu spotkałem Sardara, który na polskiej wyprawie organizował karawanę i mówi, mam dla ciebie dwie wiadomości. Mówię, obie złe. Ja mówię, jedną znam, nie ma Polaków. Jaka jest druga? Nie ma żadnej wyprawy. O, to niedobrze. Tak sobie myślałem, może kogoś dołączę, znamy się trochę, prawda? No ale tak nie chciałem się też tak poddać. Tak sobie myślę, ostatni szczyt do korony, kurna. Nie, no spróbuję, ale tak, no przyjechałbym do chłopaków do, do Polski, powiedziałbym, zapytali mnie, jaka była pogoda, no fajna była pogoda. To sobie mówię tak, wyjdę, a miałem dobrą obstawę, bo czterech facetów z kałasznikowami wokół mnie, także miałem, pod ochroną byłem. I sobie myślę tak, pójdę, ale na pewno się popsuje pogoda. Nie ma, nie ma możliwości, to jest koniec sezonu. I tak sobie myślę, pierwszy, drugi dzień, jakiś śnieg spadnie, no wtedy można powiedzieć chłopakom, słuchajcie, no bardzo chciałem, ale no wiecie, spadł śnieg, nie? Hmm. Trzeba było wrócić. Pierwszy dzień lampa, drugi dzień lampa, trzeci dzień lampa. Strach mnie już obleciał. <laughs> Mówię, kurde, teraz jak tu się wycofać, nie? Oni tak patrzą na mnie jak trochę, no, lekko stukniętego faceta.
Wrzód mi wyrósł. Mówię, o, wrzód, poważna sprawa. No ale z drugiej strony lekarz mi zostawił ileś tam tabletek jakichś, to tak trudno było powiedzieć, że nie miałem medycyny. Miałem. Gorzej, doszedłem do tej łączki na czterech tysiącach, gdzie tylko pasterze wypasają bydło. Tak patrzę na tą górę, mówię, ale ja nie mam opisu w ogóle. Nigdy, wiem, jak wygląda ta góra, ale nigdy tam nie byłem, tam mieli chłopcy czekać na mnie. No ale w beczce ktoś tam zostawił mi taką beczkę żywności, zobaczyłem o, o tą owiniętą krówkę, ten papierek. Narysował ktoś górę, trzy kilometry szeroka, cztery przeszło wysoka i taką strzałkę, który był tu. No to mówię sobie, kurna, opis jest, nie? Też trudno było mi się wytłumaczyć, że no nie miałem opisu. Jak nie miałeś opisu? Zostawiliśmy ci przecież w tym. No to oczywiście nie muszę mówić, że miałem ze sobą wszystko. Plecak, namiot, wszystko, cały sprzęt. Nikogo na górze. Wbiłem się oczywiście, doświadczenie to pomogło, znalazłem ślady, wyszedłem wcześniej po południu, znalazłem ślady lin jakichś starych i zacząłem się wspinać z tym ciężkim plecakiem. Miałem tam wszystko przewidziane, nie wiem, na pięć sześć dni, no bo tak nie wiedziałem, jak w tej góra w ogóle wygląda. Słyszałem tylko o trudnościach w górze. Całą noc się wspinałem, rano rozbiłem namiot. To jest miejsce, gdzie Bielecki z Denisem szli po rewol właśnie tymi, tą trasą. I oni też doszli do tego samego miejsca, tak zwanego Gniazda Orłów, gdzie ja byłem, też rozbiłem namiot. Tak mnie ten wrzód bolał, że mówię, mówię, coś zrobić, bo tak mi pulsował strasznie. Gdzieś taką infekcję miałem i mówię tak, wezmę tabletkę. Wziąłem jedną, nie pomogła. Druga, nie pomogła. Trzecia, nic. Mówię, co jest grane? Albo mnie lekarz oszukał, albo co, nie wiem ile ich zjadłem. W każdym razie popiłem herbatką i odpłynąłem w ogóle. Gdzieś w jakieś komę wpadłem. Nie wiem, co się działo w ogóle. Przez dwadzieścia cztery godziny do realu się tak doszedłem po dwudziestu czterech godzinach rano. Następnego dnia. A coś tam robiłem, gotowałem, coś porozlewana woda. W ogóle nie wiem, co robiłem, ale przyśnił mi się piękny film. Od dzieciństwa, aż szczególnie z dzieciństwa sceny. Potem z ojcem porównywałem to, czy miały takie miejsca fakt. I rzeczywiście tak było. Widocznie, jak wiadomo, mózg niczego nie zapomina, tylko kwestia jest dotarcia do tych, prawda? Może to zmęczenie plus te tabletki spowodowały. Nawet śmierć Bieruta mi się przypomniała. To nie był mój kumpel, tylko, tylko ten, no, w szkole mieszkałem. A tam była taka uroczystość, takie głośniki podniosła, chyba była transmisja obowiązkowa tego pogrzebu czy coś tam. I ojciec mówi, tak, miało takie coś miejsce. Już wiedziałem, teraz znów wolność wyboru. Mówię, pieprzę, nic nie biorę. Wziąłem tylko kurtkę puchową, wziąłem tylko maszynkę, garnek, mówię, gdzieś wykopię jamę sobie na siedem trzysta. Miałem szczęście, bo taki namiot znalazłem zakopany w śniegu, zasypany, połamany. Wszedłem do niego, wygotowałem herbatkę, ruszyłem do szczytu. No, czternasty szczyt i jestem na szczycie, mówię, kurde, jakiś dowód albo nikogo nie ma. Zrobiłem parę zdjęć, mówię, kamieni nabiorę. Jakby nie było we Wrocławiu kamieni. No ale nabrałem. Potem mówię, nie, coś muszę mieć więcej. Patrzę, taka żółta, kawałek materiału był. Mówię, wezmę ten materiał. Wyciągnąłem, on był umocowany do ucha haka. Hak wyszedł, to był hak pamiątkowy. To nie był hak spinaczkowy, tylko pamiątkowy, wygrawerowany. Austria siedemdziesiąt sześć, High Mountain Group Graz. No to do kabzy haczyk, prawda? Miałem dowód, zjechałem ścianą.
Na lodowiec patrzę, wyszedł naprzeciwko mnie ten Manam Sardar, odbezpieczył tego kałacha, wywalił taką salut w powietrze i mówi do mnie, well down. <laughs> Ja mówię, well down. I on tak znów, well down. Ja mówię, no, well down. Ja mu nic nie mówiłem ani nic tego. On mówi, wiesz, jakbyś miał problemy, to my tu wszyscy pasterze możemy zaświadczyć, że ty byłeś na szczycie. A jak, jak, jak możesz zaświadczyć? Pokazali mi taką lunetę. Oni mnie prowadzili tą lunetą do góry i z powrotem, no bo sądzili, że no wiadomo, przyszedł czubek i, prawda, wszedł. Wróciłem do kraju, nikt mnie nie pytał o dowód. Byłeś na szczycie? Byłem. Nikomu nie pokazywałem haka. Się tak wkurzyłem, że na takiej konferencji cztery lata później we Włoszech postanowiłem opowiedzieć tą historię i opowiadam tą historię, nagle z publiczności wstaje facet i mówi, to jest mój hak. Robert Schauer był na sali. Chciał mi zabrać. Nie dałem mu tego haka, dałem mu tylko resztkę chustki. Hak mam do dzisiaj i proszę Państwa, nadal nikt mnie nie pyta o to, czy byłem na ostatnim swoim szczycie. Dziękuję bardzo.